Witam serdecznie zapalonych czołgistów, oczywiście do gry. W tym odcinku chciałem przypomnieć, że jeszcze do jutra, czyli do trzydziestego grudnia trwa noworoczny konkurs, gdzie za expa dobrego możemy dostać nagrodę. Przed dosłownie pięcioma minutami pojechałem sobie wraz z Kulfonem oraz z Rafikiem, którzy też teraz są ze mną na kanale.
Siema.
Witamy.
O, patrzcie się, jak zaparkowałem ładnie, nie?
Ale drift.
Gdzieś, gdzieś?
No.
<laughs>
Yy, sobie tutaj zagrałem, rzuciło nas na dziesiątki, nie?
Jak B M K normalnie.
Yy, no i sobie tutaj stałem. Znaczy, głównie chodzi o to, że to jest yy, mój właśnie najlepszy wynik, który zrobiłem yy, w ogóle, który <laughs> zrobiłem najlepszy, ale też yy, który zrobiłem w czasie tego konkursu i, i dlatego też go wysyłam. Zobaczymy, może coś zdobędę. Mam nadzieję przynajmniej na miejsce w dziesiątce. Yy,
No, oby ci się udało.
no. Yy, I tak. Jest to, kurde, jaka mapa?
Karelia.
Karelia. Yy, jest to Karelia, my jesteśmy T pięćdziesiątkami yy, dwójkami. Yy, kolega yy, Rafał oraz Kulfon pojechali na Hila, a ja postanowiłem zostać na środku, gdyż ich E siedemdziesiąt, trzynaście siedemdziesiąt pięć powiedzieli, że rozwalą nam arty. Więc ja chciałem im jakoś naszym artom troszkę pomóc. Jak widać, starałem się jak mogłem. Tutaj Batchat jedzie, raz go klepnę za dziewięćdziesiąt. Za osiemdziesiąt osiem, przepraszam. No i teraz Batchat troszeczkę głupi. Wjebał się tam na dół. Akurat mieliśmy czterdzieści dziewięć procent szans na zwycięstwo, czyli ich, czyli była wyrównana szansa. No i tak, dalej opowiadając na temat tego meczu, no niestety Rafcio i Kulfon zaraz zginą, Rafcio już zginął, gdyż na Hila wjechały, co to tam wjechało?
A pięćdziesiąt i pięćdziesiąt.
P pięćdziesiąt i M.
No, no nie, nie ma szans, no nie mieli szans, niestety bez wsparcia, nie, nawet nie, że mojego, bo ja też im nie pomógł, bez wsparcia kolegów yy, z drużyny naszych medów, chociaż myśmy nie mieli medów, czyli bez wsparcia w ogóle nikogo, to byłoby ciężko, więc postanowiłem, yy, wkurzyłem się i postanowiłem jednak odpłacić dobrem za nadobne, czy jak to było?
Ale jeszcze dobry jest normalnie.
Dobrym za nadobnym.
I postanowiłem ja zabić ich arty, nie? No więc jadę sobie, jadę. Yy, wiedziałem, że już drużyna się rozjechała, policzyłem czołgi, więc wiedziałem, że tylko tam dwie arty sobie zostały.
I po pomyśleli sobie, nie będziesz gorol pluną w twarz, ja?
No. I pierwszy cel G W Tiger. Patrzę się, G W
O.
<laughs> Rykoszyt.
typ E, <laughs> G W typ E jest schowany, nie? A więc nic mi nie zrobi, to sobie poszczelam w jednego.
Punisher sześć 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 sześć. Ale ten uciekł. Ale nawet dobrze, że uciekł, bo później będzie fajna akcja z nim. Yy, I teraz tak, jedziemy po G W typa E. Oczywiście G W typ E ma w zasadzie małą szansę, żeby takiego szybkiego piździka trafić, więc wbiłem.
Ale zobacz, co on chciał zrobić. Ja bym się w ogóle po prostu nacisnął wróć do garażu.
No, no, no. <laughs> Znaczy...
A on po prostu <laughs> starał się coś zrobić, ja nie wiem co.
No i najpierw zająłem się, ale patrzcie się, nie mogłem z boku przebić, musiałem walić w tył, nie? I w wieżę, bo w podwozie, on, G W typ E ma podwozie esetki, nie? Czyli w zasadzie moja przeszywalność nie da rady.
Ale patrz, ile ma pocisków z tyłu, nie? Widziałeś?
No.
No i biłeś bez goldów, nie?
Oczywiście, no ja nie używam Golda, ja używam Golda tylko do S sto i do V K dwa osiem zero jeden, a ostatnio do Mausa używam.
Tu chciał do góry wjechać.
No. <laughs>
<laughs> Parkować tam na koniec.
Dobra, teraz postanowiłem, żeby drużyna nasza miała jakieś szanse na zwycięstwo. Zacząłem kapować. Oczywiście Kulfon i Rafcio powiedzieli, jedź po drugą artę. Ale ja im powiedziałem tak, zacznę kapować i y, oni nie
Paniak, nie?
O, jak, jak kłamie, nie?
będą jechać na naszą, y, na nasz kap. Nie, no było tak. Na nasz kap.
Kłamie.
Patrzcie, jak S sto wybuchnie. Żartowałem. Y, oni pojadą na nasz... Y, y, oni się wrócą, żeby zdjąć kapa.
Chciał przyciągnąć uwagę, tak.
Ja tutaj zrobiłem tak zwaną pozycję do wypierdolenia. Pozycja do wypierdolenia wygląda w ten sposób, czyli zaraz wam pokażę, jak wygląda. Na razie, na razie jeszcze tu czekam, co się dzieje. Widzę, że już E pięćdziesiąt jedzie. To już wiedziałem, że y, na pewno na pewno będę miał przejebane. Więc chciałem jak najbardziej ich tu przyciągnąć wszystkich, żeby przyjechali, a nasza drużyna już ciągła y, na bazę, czyli myślę, że zagrałem mądrze. I teraz do, y, robię tak zwaną pozycję y, do spierdolenia, czyli dupa do bazy i przodem do wypierdolenia, nie?
Tak, ale gdyby ta arta była mądra i by stanęła, odwróciła się, to byłeś podświetlony. Mogłaby cię zajebać, a ona spierdoliła na sam dół, nie?
No i dlatego też stałem, ona spierdoliła tak jak myślałem, na linię K gdzieś tam, a ja stałem tu za bunkrem i kamieniem, więc nie było tak łatwo. Dobra, tu już mnie zauważyli, więc robię tak zwane wypierdolenie. Ale na czym zarobiłem tak dobrze, to za chwilę zobaczycie. Jaki jest najtwardszy czołg w grze? Z przodu?
E trzy?
Tak, T sto dziesięć E trzy, ale z tyłu jest mięciutki. I właśnie to wykorzystałem. Nie ma obrotowej wieży, więc złapałem go za dupę i wjebałem mu chyba z dwadzieścia kulek.
Ale psujesz wszystko. Musisz opowiadać od razu z góry.
<laughs> No, oczywiście jakbym miał golda i tak dalej, to bym być może zrobił ponad trzy tysiące pojedynczego expa. Po piątnego miałem ponad czternaście i pół tysiąca, więc niezły wynik. Oczywiście screeny i powtórka do ściągnięcia, jakby ktoś chciał sobie przewijać czy zwalniać, to będzie w opisie.
Że onanizować się przy twojej powtórce?
Pamiętajcie, pamiętajcie, do jutra. Nie no, powtórka w zasadzie jest niczym, nie? Chodzi o to, że najlepiej się zarabia, jeżeli się robi damage. No patrzcie się, na razie mam tylko tysiąc dwieście damage'u, nie? Najlepiej się zarabia, mm, a dwa tysiące damage'u właśnie zrobię na tym yy, T D ku, nie? Yy, najlepiej się zarabia, jeżeli piąty tier po prostu niszczy dziesiąty tier. Tyle, taka jest prawda. E siedemdziesiąt pięć chciałem go rozjebać, przy, przymierzam się, ale arta mnie ubiegła. Patrzę się, kto tam jest? To jest sto dziesięć trzy. A tu co arta zrobi? Ja mu jeb-, jebłem w dupę, a ona posła-, poś-, postanowiła poświęcić swoje życie i patrzcie się, co się dzieje po prostu.
Kamikadze. Jedzie.
Nie chciała dostać ode mnie w dupę, więc spadła w przepaść. <laughs> Dobra, więc ja, ja tutaj y, ucieszony, że T sto dziesięć E trzy, który ma mięci-, mięciutkie, to, to takie, takie, o teraz tutaj, tak?
Taki cwany, nie?
I tutaj sobie stanąłem i waliłem mu w dupeczkę.
Ładnie cię pchał, nie?
No, znaczy wygląda na to, że mu się to podobało.
Ale tyle strzałów się nie podpalił, nie? Kurde.
No, jakbym walił ze złota, to może bym go podpalił, nie? Lepsza penetracja. Non stop silnik dostawał, a... No ja sobie tutaj punktuję na tym kolesiu. Przypominam, y, mój ex za ten mecz to jest dwa tysiące dziewięćset osiem pojedynczego razy pięć ponad czternaście i pół tysiąca. No mój rekord, no. Akurat mi się nie udało jeszcze takiego wyniku jebnąć. A jak widać nie jest trudno. Wystarczy dorwać takiego,
No i trzeba powiedzieć, że wiesz, że tutaj największe szanse w, tych, w tym przedziale mają V K, nie? Z
no, V K dwa osiem zero jeden, jak oglądaliście, no.
Golda. Ale tym filmikiem można udowodnić, że T pięćdziesiąt na dwa też może zrobić dobry wynik i bez Golda jeszcze, nie?
Tak.
Na dodatek.
Tak. Arta niestety mi go zabiła, gdyby nie zabiła, to bym myślał, żeby ją...
trzy tysiące sto siedemdziesiąt dziewięć.
Dobra, no to wszystko. Yy, trzymajcie kciuki.
Na końcu życzymy Fai, żeby coś wygrał, bo w końcu będzie miał drugi czołg premium.
No, w końcu. <laughs> No, może mi się uda. No nie mówię tam K W piątka, ale żeby przynajmniej jakiś szósty premium, no,
Szmaltrum, no będzie miał przynajmniej trzydzieści.
Ten to ja.
szmaltruma by mi się przydało. No to dzięki za uwagę i pamiętajcie, aha, jeszcze jedna sprawa.
I Happy New Year, nie?
Do jutra, czyli do trzynastego, wysyłacie jakieś fajne powtórki i musicie w temacie napisać tak.
trzydziestego.
Na początku, jaki był exp w nawiasie kwadratowym, później w nawiasie kwadratowym jaki jest wasz nick, później w nawiasie kwadratowym jaki to był czołg i na, na końcu, nie, na odwrót, aha, exp, czołg, nick i na końcu dzień.
Nie, najpierw X, czołg, dzień.
Dzisiaj jest dzień szósty, jutro ostatni dzień siódmy. Są bardzo dobre na-, nagrody. Ile tych nagród w ogóle jest?
dziesięć nagród.
dwieście, ponad dwieście nagród do rozdania.
Pierwsze pięć to są K W piątki, a potem tam jest ileś czołg tego miesiąca premium, odpowiednio tam
No, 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 no.
Ale w całym tym evencie ponad dwieście nagród, nie? Do wygrania.
No.
dwieście dziesięć, no.
Więc ym, trzymajcie kciuki, może mi się coś uda. Dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego odcinka. Na razie.
Na razie.
Sayonara.